To był weekend niespodzianek, przegrali prawie wszyscy faworyci, walka o mistrzostwo potrwa do samego końca, za to znamy pierwszego spadkowicza. To już pewne, Łódzki Klub Sportowy po zaledwie jednym sezonie żegna się z Ekstraklasą. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to są top momenty trzydziestej pierwszej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Tu zobaczycie wszystkie gole. W dwieście trzydziestą trzecią rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja odpowiednia oprawa. W Krakowie odśpiewano hymn Polski, a po części oficjalnej do gry przystępują piłkarze broniący się przed spadkiem Cracovii i rewelacji rundy wiosennej, czyli Górnika Zabrze. Już w czwartej minucie Pasy obejmują prowadzenie za sprawą Patryka Makucha. Dośrodkowywał Michał Rakoczy, a najszczęśliwsza na stadionie pani Martyna. To czwarty gol Makucha w tym sezonie. Chwilę później powinien być i piąty, ale Makuch trafia w słupek. Zabrzanie z powodu kontuzji tracą Szymona Czyża, za niego na boisku Lukas Podolski, ale ani Poldi, ani żaden inny zawodnik Górnika nie jest w stanie nic zrobić, bo akurat w tym spotkaniu to Cracovii wychodzi wszystko. Znów dośrodkowanie Rakoczego i gol samobójczy Rafała Janickiego, dwa do zera dla gospodarzy. Po przerwie na trzy do zera podwyższa Otar Kakabadze. A to już główka Kamila Glika i cztery do zera. Tym razem brawo bije pani Marta Glik. Górnik wysoko przegrywa jeszcze z powodu drugiej żółtej, a w konsekwencji czerwonej kartki traci Lorenza Ennalego. Grających w osłabieniu gości dobija Jani Atanasow. No, trener Jan Urban nie wygląda na zadowolonego. Po czterech zwycięstwach z rzędu Górnik Zabrze przegrywa w Krakowie aż zero do pięciu. Dla Pasów to bardzo ważne trzy punkty, bo Cracovia oddala się od strefy spadkowej. Przenosimy się do Chorzowa. Rozpaczliwie próbujący uratować się przed spadkiem Ruch podejmuje walczącego o Mistrzostwo Polski Lecha Poznań i zaczynamy od kontrowersji. W tej sytuacji pan Tomasz Musiał nie wskazał na rzut karny dla Lecha. Jesteśmy po drugiej stronie boiska. Kwekweskiri traci piłkę, przejmuje ją Kozak. Kozak do Stępińskiego, Stępiński dośrodkowanie w pole karne i Daniel Szczepan razem z piłką wpada do bramki. Niespodzianka w Chorzowie od dwudziestej czwartej minuty. Ruch prowadzi z Lechem jeden do zera. A to dziesiąty gol Szczepana w tym sezonie. Niebiescy z prowadzenia nie cieszą się zbyt długo, bo zaraz po wznowieniu gry Wójtowicz fauluje Karlströma i tym razem jedenastka dla Kolejorza. Mikael Ishak wykorzystuje rzut karny i mamy wyrównanie. Ale bramka na jeden jeden niewiele zmienia. Lech wcale nie kontroluje tego meczu, to gospodarze stwarzają sobie lepsze okazje podbramkowe. Soma Nowotny i Bartosz Mrozek ratuje Kolejorza. Ależ interwencja!
Sześć minut do końca. Starzyński do Wójtowicza. Wójtowicz z prawej strony, a Michał Felix zaraz po wejściu z ławki rezerwowych pakuje piłkę do siatki. No nie najlepsze zachowanie obrońców Lecha i sensacja staje się faktem. Ruch Chorzów tydzień temu pokonał Śląska Wrocław, teraz wygrywa z Lechem Poznań i co prawda wciąż jest w bardzo trudnej sytuacji, ale jeszcze broni się przed spadkiem. No a skoro mowa o Śląsku Wrocław, to po tej bolesnej porażce sprzed tygodnia z niebieskimi w sobotnie popołudnie staje naprzeciw ostatniej drużyny w tabeli. Ł K S w roli gospodarza i jest jasne, że łodzianie muszą wygrać, żeby oddalić widmo spadku i zachować przynajmniej matematyczne szanse na utrzymanie. Śląsk chce wykorzystać potknięcie Górnika i Lecha i wrócić na podium. W trzydziestej dziewiątej minucie piękna akcja Exposito, gol Nahuela Leivy, ale też V A R. Sędzia Karol Arys bramki nie uznaje. Wcześniej jego zdaniem Bejger faulował Dankowskiego. Do przerwy zero do zera. A po przerwie Petrow zagrywa piłkę ręką i rzut karny dla Ł K S-u. Dani Ramirez z jedenastu metrów się nie myli, jego siódme trafienie z karnego i dziewiąty gol ogółem. Gospodarze prowadzą jeden do zera. Wynik nie zmienia się do siedemdziesiątej pierwszej minuty, ale wtedy Jehor Macenko strzela gola w drugim meczu z rzędu. Najgorzej punktująca drużyna wiosny doprowadza do wyrównania. Pięć minut później łodzianie nie są w stanie wybić piłki z własnego pola karnego. Wykorzystuje to Piotr Samiec-Talar. Ten sam, który jesienią zapewnił wygraną z Ł K S-em, trafia też na wiosnę. Zabójcze pięć minut piłkarzy trenera Jacka Magiery. Przegrywali z Ł K S-em zero jeden, a już prowadzą dwa do jednego. Co prawda ostatnie dziesięć minut goście muszą grać w dziesiątkę, bo drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę dostaje Macenko, ale wynik się już nie zmienia. Po trzech meczach bez zwycięstwa Śląsk wygrywa i to jest zwycięstwo numer pięćset w historii Śląska Wrocław na poziomie Ekstraklasy. Co najważniejsze jednak piłkarze Jacka Magiery wracają na drugie miejsce w tabeli, a Ł K S? No cóż, to pierwszy spadkowicz po rocznej przygodzie z Ekstraklasą. Łodzianie w przyszłym sezonie ponownie zagrają w pierwszej lidze. Do Lubina na mecz z Zagłębiem przyjechał mistrz Polski Raków Częstochowa. Początek spotkania to ataki gości, ale i Crnac, i Otieno uderzają niemal w to samo miejsce obok słupka bramki bronionej przez Sokratisa Djudisa. Przenosimy się na drugą stronę boiska, to już końcówka pierwszej połowy, Makowski do Chodyny, a Kacper Chodyna zapewnia prowadzenie gospodarzom. Do przerwy Miedziowi prowadzą jeden do zera. Po przerwie wciąż przewagę ma Raków, ale Djudis broni nawet takie strzały. Im bliżej końca meczu, tym większy napór częstochowian i kontry miedziowych. Tu pojedynek z Kowaczewiczem przegrywa Kurminowski.
Chwilę później Kurminowski siada na ławce. W jego miejsce trener Waldemar Fornalik wprowadza Juana Munoza. Hiszpan dostaje długą piłkę od Bartosza Kopacza. Munoz radzi sobie z Rodinem. Juan Munoz na dwa do zera, ale jak cudowny lob! Zagłębie zamyka mecz. Miedziowi wygrywają z Rakowem Częstochowa dwa zero. Szczęśliwy Waldemar Fornalik. Zagłębie jest na dziesiątym miejscu w tabeli. Raków coraz dalej od obrony tytułu. W Mielcu Stal podejmuje lidera P K O Bank Polski Ekstraklasy Jagiellonię Białystok i zaczyna się zgodnie z planem przyjezdnych. Już w dwunastej minucie Nene daje prowadzenie Jadze. To ósmy gol Portugalczyka w tym sezonie. Chwilę później Marczuk do Imaza i Jesus Imaz trafia w poprzeczkę. Niewiele zabrakło, aby Jagiellonia prowadziła dwa do zera. Drugiego gola dla gości nie ma, za to w trzydziestej piątej minucie niezawodny Ilja Szkurin niespodziewanie doprowadza do wyrównania. Napastnik Stali goni w klasyfikacji strzelców Erika Exposito. Szkurin ma już piętnaście bramek na koncie. W drugiej połowie świetną okazję dla Jagiellonii marnuje Dominik Marczuk. A po drugiej stronie murawy Maciej Domański na głowę Mateusza Matrasa i to Stal na prowadzeniu. Jagiellonia ma przewagę, ale to piłkarze z Mielca prowadzą dwa jeden. I nie mają zamiaru się zatrzymywać. Strzela Łukasz Gersenstein, z problemami broni Zlatan Alomerović, ale nie, oglądamy powtórki i dokładnie widać, że piłka całym obwodem przekroczyła linię bramkową. To jest już sensacja, to jest gol dla Stali, niesamowite w Mielcu trzy do jednego. Ale to nie koniec niesamowitych rzeczy w tym spotkaniu, może być cztery jeden, ale Piotr Wlazło trafia w poprzeczkę. Kwadrans przed końcem, co prawda gola kontaktowego strzela Afimico Pululu, ale Jagi na więcej już nie stać, mimo że ma nawet takie sytuacje. Ale Skrzypczak zatrzymany przez Mateusza Kochalskiego. Wow! Kolejna niespodzianka w tej serii gier. Stal Mielec wygrywa z liderem Jagiellonią Białystok trzy do dwóch. W Grodzisku Wielkopolskim trzydzieste urodziny obchodzi Adam Zrelak. Wszystkiego najlepszego. Jego Warta Poznań podejmuje Widzewa Łódź. W dziewiątej minucie Kajetan Szmyt strzela, a obrońcy gości mają dużego pecha. Piłka ostatecznie trafia w Andrejsa Ciganiksa i do bramki. Rafał Gikiewicz zupełnie zmylony. Zieloni prowadzą jeden do zera. Chwilę później Kajetan Szmyt strzał, nie, kiks, ale Mateusz Kupczak, co za cudowny gol! I jakby nie było, asysta Szmyta. Oglądamy powtórki, bo naprawdę warto, przepiękne uderzenie Kupczaka. Warta idealnie rozpoczyna ten mecz, po jedenastu minutach prowadzi już dwa do zera.
Widzew rusza do odrabiania strat, Jordi Sanchez trafia do bramki, ale Luis da Silva był na spalonym i sędzia Bartosz Frankowski gola nie uznaje. Tuż przed przerwą z lewej strony dośrodkowuje Antoni Klimek i tym razem bez żadnych wątpliwości Jordi Sanchez na jeden do dwóch. Siódmy gol Jordiego w tym sezonie. Jeśli ktoś myślał jednak, że po przerwie Widzew ruszy do ataku, to nic z tych rzeczy. Strzały Antoniego Klimka z dystansu i główka Jordiego Sancheza to zbyt mało, żeby zaskoczyć Jędrzeja Grobelnego. Warta kontroluje mecz i w doliczonym czasie gry może jeszcze podwyższyć wynik, ale Rafał Gikiewicz ze stoickim spokojem wygrywa pojedynek z Tomaszem Przykrylem. Dla Warty Poznań to trzecie zwycięstwo z rzędu na własnym boisku, zwycięstwo, które niemal zapewnia Zielonym utrzymanie w Ekstraklasie. Warta Widzew dwa jeden. W zdecydowanie gorszej sytuacji niż Warta jest Korona Kielce, która mierzy się z rewelacyjnie ostatnio spisującym się Piastem Gliwice. Gliwiczanie wygrali trzy ostatnie spotkania i w dwudziestej ósmej minucie w Kielcach obejmują prowadzenie po jedynej groźnej akcji w pierwszych czterdziestu pięciu minutach i po golu Michaela Ameyaw. Korona jest groźna tylko przy stałych fragmentach gry, strzały Dawida Błanika odbija jednak Franciszek Plach. Po przerwie też niewiele się dzieje pod bramkami aż do sześćdziesiątej pierwszej minuty, kiedy to Tomasz Mokwa chce wybić piłkę, ale trafia w Adriana Dalmau i Szymon Marciniak dyktuje rzut karny. Jedenastkę na gola pewnie zamienia sam poszkodowany, po trafieniu Dalmau jest jeden do jednego. W końcówce bliżej strzelenia drugiego gola jest Piast, ale to uderzenie Jorge Felixa broni Xavier Dziekoński. Wynik jeden do jednego to już piętnasty remis Piasta w sezonie. Dla Korony to tylko punkt, bo ekipa z Kielc pozostaje w strefie spadkowej. Legia Warszawa ma szansę wskoczyć na podium, ale musi pokonać Radomiaka Radom, który wciąż drży o utrzymanie na trybunach stadionu przy Łazienkowskiej w stolicy ponad dwadzieścia sześć tysięcy kibiców. Zaraz po pierwszym gwizdku i po strzale Josue oraz dobrej interwencji Filipa Majchrowicza mamy analizę V A R. Wcześniej w tej sytuacji Bartosz Kapustka faulował Christosa Donisa i sędzia Jarosław Przybył po obejrzeniu powtórek pokazuje Kapustce czerwoną kartkę. Przez niemal cały mecz Legia musi grać w dziesiątkę. Radomiak wykorzystuje to po przerwie. Lisandro Semedo gra piękną akcję z Wagnerem Diasem i wykańcza idealnie. Goście prowadzą w stolicy, a my oglądamy powtórki tego dwójkowego zagrania pomiędzy reprezentantami Republiki Zielonego Przylądka. Od tego momentu Radomiak nieco się cofa, ale wyprowadza zabójcze kontry. Bruno Jordao do Wagnera i dwa do zera. Szalona radość i kolejna sensacja w tej kolejce, coraz bliżej. Na trzy do zera tym uderzeniem z dystansu podwyższa Luka Vušković. Trzeci gol chorwackiego siedemnastolatka wypożyczonego z Tottenhamu. Osłabiona Legia rozbita przez Radomiaka zero do trzech. Legia nie korzysta na potknięciach rywali. Radomiak dużo spokojniejszy o utrzymanie.
Zakończenie weekendu tym razem w Szczecinie. Pogoń po przegranym w niesamowitych okolicznościach z Wisłą Kraków w finale Pucharu Polski podejmuje walczącą o utrzymanie Puszczę Niepołomice. Gospodarze obejmują prowadzenie w pięćdziesiątej trzeciej minucie po golu Leonardo Koutrisa, grecki obrońca z pierwszym trafieniem w tym sezonie. I jest to jedyna bramka tego meczu. Pogoń wygrywa z Puszczą i awansuje na czwarte miejsce w tabeli. Ekipa z Niepołomic wciąż tuż nad strefą spadkową. Na czele ligowej tabeli wciąż Jagiellonia Białystok, na drugie miejsce wraca Śląsk Wrocław, trzeci jest Lech Poznań. Walka o mistrzostwo jest niesamowita i pełna niespodzianek. Znamy pierwszego spadkowicza, to Ł K S. Wciąż desperacko o utrzymanie walczy Ruch Chorzów. W tej chwili w strefie spadkowej także Korona Kielce. trzydziesta druga kolejka rozpocznie się w najbliższy piątek, wtedy Piast zagra z Ł K S-em, a Śląsk z Cracovią. W sobotę Górnik Stal, Jagiellonia Korona i pierwszy z hitów tej kolejki Raków Pogoń. W niedzielę Puszcza Warta, Widzew Zagłębie i ten największy hit, czyli starcie Lecha Poznań z Legią Warszawa. W poniedziałek Radomiak zmierzy się z Ruchem. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.